Nie jestem zainteresowany, wolę żyć swoim życiem, mam swoje sprawy. Nie zawracaj mi pani Bożej głowy, każda wymówka będzie dobra, żebym nie skorzystał z Twojej darmowej propozycji. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus w przypowieściach mówił do arcykapłanów i starszych ludu: Królestwo niebieskie podobne jest do króla, który wyprawił ucznę weselną swemu synowi. Posłał więc swoje sługi, żeby zaproszonych zwołali na ucztę, lecz ci nie chcieli przyjść. Posłał jeszcze raz inne sługi z poleceniem: powiedzcie zaproszonym, oto przygotowałem moją ucztę, woły i tuczne zwierzęta ubite, i wszystko jest gotowe. Przyjdźcie na ucztę! Lecz oni zlekceważyli to i odeszli. Jeden na swoje pole, drugi do swego kupiectwa, a inni pochwycili jego sługi i znieważywszy, pozabijali. Na to król uniósł się gniewem. Posłał swe wojska i kazał wytracić owych zabójców, a miasto ich spalić. Wtedy rzekł swoim sługom: Uczta weselna wprawdzie jest gotowa, lecz zaproszeni nie byli jej godni. Idźcie więc na rozstajne drogi i zaproście na ucztę wszystkich, których spotkacie. Słudzy ci wyszli na drogi i sprowadzili wszystkich, których napotkali, złych i dobrych, i sala weselna zapełniła się biesiadnikami. Wszedł król, żeby się przypatrzyć biesiadnikom i zauważył tam człowieka nieubranego w strój weselny. Rzekł do niego, przyjacielu, jakże tu wszedłeś, nie mając stroju weselnego? Lecz on o nie miał. Wtedy król rzekł sługom, zwiążcie mu ręce i nogi, wyrzućcie go na zewnątrz, w ciemności. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, bo wielu jest powołanych, lecz mało wybranych. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam taki bardzo ciekawy obraz, który czujemy trochę intuicyjnie. Znaczy, ten władca, który zaprasza na ucztę, to wiemy, że chodzi o Pana Boga, wiemy, że chodzi o Tego, który nam składa pewną propozycję. Jeśli chcesz, możesz wejść na ucztę. No czym jest uczta? Uczta jest radością, uczta jest spotkaniem, uczta jest dobrym jedzeniem, uczta jest zabawą, uczta jest rozrywką, ale przede wszystkim jest takim czymś, co daje nam taką na miastkę szczęścia. Taka ziemska uczta. A Pan Bóg nas zaprasza do tej uczty niebieskiej. I wielu nie gardzi. I to jest niezwykle smutne i takie przykre, że wielu też gardzi tą ucztą niebieską, czyli życiem wiecznym. Że wielu mówi, nie jestem zainteresowany. Wolę żyć swoim życiem, mam swoje sprawy. Nie zawracaj mi, Panie Boże, głowy. Każda wymówka będzie dobra, żebym nie skorzystał z swojej darmowej propozycji. Ale są też tacy, którzy znajdują się na tej uczcie i gospodarz rozpoznaje, że jest niestosownie ubrany. Zazwyczaj widzicie mnie w stroju duchownym, dzisiaj widzicie mnie w stroju takim roboczym. Jesteśmy na pracach poszukiwawczych, szukamy szczątków polskich bohaterów, tych, którym chciało się w życiu trochę więcej. Tych, którzy chcieli po prostu zawalczyć o coś więcej niż taki codzienny, zwykły byt. No i właśnie ten gospodarz widzi kogoś, kto jest niestosownie ubrany. Czy chodzi o to, że. W życiu mamy stroić się dla Pana Boga? Czy chodzi o to, że mamy w życiu stroić się w jakieś takie zewnętrzne stroje, żeby pokazać Panu Bogu, jak go bardzo nie kochamy? Otóż nie, zupełnie nie. Pan Bóg zna nasze serce, i to serce ma być przystrojone, serce ma być gotowe na ucztę. My Pana Boga nie oszukamy i nie zmylimy żadnym strojem, ale jeśli będziemy autentyczni w tym, co robimy, jeżeli będziemy autentycznie naszą wiarę przeżywać, no wtedy będziemy na tej uczcie już nie tylko szanowanymi i mile widzianymi gośćmi, ale będziemy po prostu u siebie. I tego Wam życzę, żebyśmy wszyscy się kiedyś tam spotkali. Tego i sobie życzę i życzę Wam dobrego dnia. Niech ja Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij. Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.